Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Karol Nawrocki poleciał do Stanów, żeby sobie zrobić zdjęcie z Donaldem Trumpem. Nie wiem, jak przekonano Trumpa do tego, żeby poświęcił mu czas, ale to już są ich wewnętrzne sprawy. Pan Nawrocki sądzi, że może to przeważyć w jego zderzeniu z Rafałem Trzaskowskim. Tymczasem bukmacherzy polityczni układają ten stosunek szans w drugiej turze na 18 do 82 dla Trzaskowskiego. Być może kogoś przekona fakt zrobienia sobie zdjęcia z tymi kciukami w górę, ale przypomina mi to trochę lata 90., pierwszą połowę lat 90., kiedy stały w bardzo wielu miejscach takie makiety Lecha Wałęsy, 1 do 1, i obok niego stawali kandydaci lokalni, którzy za jego zgodą i z jego ugrupowania startowali do Sejmu. Wtedy faktycznie Polska była mało uodporniona na manipulację polityczną, medialną, reklamową także. Kto z Państwa pamięta świadomie tamte czasy przełomu lat 80., 90., zmiany ustrojowej, to na pewno pamiętacie taką reklamę stworzoną przez mojego zresztą wykładowcę z dziennikarstwa, doktora Dzieciuchowicza, reklamę proszku Pollena 2000. I tam było odwołanie do literatury, do tych braci Kiemliczów, kiedy jakiś człowiek popycha magnata, a tu wstają jego wąsaci synowie, wyciągają szable i ojciec prać, a ten sięga po proszek, wyciąga, mówi tak, ale tylko w Pollenie 2000. Wówczas sprzedaż tego proszku wzrosła w ciągu miesiąca o 10 tysięcy procent. Fabryka nie nadążała z produkcją, a znajomi od reklamy przylatywali do Polski, do doktora Dzieciuchowicza, pytać go, jak się to robi, żeby o 10 tysięcy procent podnieść sprzedaż? Nie o 30, 50, 100, a 10 tysięcy. A doktor Dzieciuchowicz z kamienną miną mówił, najpierw na 40 lat musicie wprowadzić w Stanach socjalizm. Mówię o tym, bo wówczas ludzie tej epoki tuż posocjalistycznej byli nieodporni na manipulacje. Zdjęcie z Wałęsą już dawało wejście do Sejmu, ale jesteśmy 30 lat dalej. Świadomość manipulacji jest znacznie większa. Odporność na wszelką reklamę, czy to proszku do prania, czy samochodu, czy idei politycznych, jest znacznie większa, choć nie taka, jakbym sobie życzył. Więc uważam, że nic nie da Nawrockiemu fotografowanie się z Trumpem.
Z kilku powodów, nie tylko odporności na taką manipulację społeczeństwa, ale kwestia tego, z kim tak naprawdę się sfotografował, bo grzanie się przy czyimś ognisku jest wygodne, nie musiałem rozpalać, a się grzeje. To czasem działa, tylko pytanie, czyje to ognisko? Do czyjego ogniska podszedłem, czyje ciepło będzie mnie ogrzewać? Oczywiście Prawica, Republika zrobiły wielkie show, nadawali bezpośrednio ze Stanów Zjednoczonych. Tam propagandysta główny Rachoń czerwienił się wręcz. Ojej, jak to bardzo wpłynie na wybory. Figę, panie Rachoń. To tylko przekona przekonanych. To tylko spowoduje, że ci, którzy chylą czoła przed Nawrockim, nie myśląc o tym, jaki to jest oszust, jaki to jest lump intelektualny, jaki to jest drewniany Pinokio przed transmutacją, jaki to jest człowiek pozbawiony empatii. No bo człowiek z empatią nie może zostać Alfonsem, tak? To tylko ci ludzie będą bić brawo i potwierdzać to, utwierdzać się w przekonaniu, tak, to jest nasz prezydent, będziemy na niego głosować, podpisywać się wszystkimi rękami, nogami. No niech się podpisują, to będzie pewna próba. To będzie dla Polski próba, ilu ludzi jest skłonnych zaufać takiemu człowiekowi. To będzie próba, ile procent dorosłych Polaków zgadza się ze skrajnymi nazistowskimi poglądami pana Brauna. To będzie pewna próba. Ale z drugiej strony, słuchajcie, pan Nawrocki leci tam i fotografuje się z człowiekiem, więc nie tylko sobie w swoim mniemaniu czy swojego sztabu dodaje punktów splendoru, ogrzewa się przy czyimś ognisku. To zawsze jest tak, że także zdejmuje na siebie odium tego człowieka. Bo jeżeli podaje komuś rękę, to znaczy, że go akceptuje. Że co najwyżej się z nim troszkę tam spieram, ale go generalnie akceptuję jako człowieka. Uznaję jego zdolność honorową. Gdybym poleciał, podał rękę Putinowi, to nawet gdybym powiedział, generalnie nie zgadzam się z pańskim pomysłem na wizję przyszłości Europy, to i tak legitymizowałbym go swoją twarzą, bo w ogóle odzywam się do tego człowieka, rozmawiam z nim. A czy tak bardzo Trump różni się od Putina, jeśli chodzi o osobowość? No też jest przemocowcem, też nie rozumie świata, albo rozumie na swój sposób, taki tępy, ograniczony. Jest zwykłym hamidłem w takich stosunkach międzyludzkich. Jest ignorantem, nie wie prawie nic o prawie niczym. Marzy o dyktaturze. Jednemu się już udało, drugi o tym marzy.
Ja wiem, że Trump nie jest hodowlą samą w sobie. On wyrósł na grzybni zapotrzebowania amerykańskiego establishmentu. On wyrósł na ostatnich prawie 40 latach konkurencji Stanów z Chinami. Ale o tym opowiem osobno, bo to niezwykle ciekawa sprawa. Kiedy zaczęła się tak naprawdę wojna chińsko-amerykańska? Bo amerykańsko-chińska znacznie później. Nawrocki chciał pokazać, że jest kimś, ale pokazał jednocześnie, kogo akceptuje w tym pokazywaniu, do czyjego ogniska podchodzi. Zatem akceptuje nie tylko osobowość i styl zarządzania światem przez Trumpa. Akceptuje także stosunek Trumpa do Ukrainy jako do pionka w wielkiej światowej grze. Akceptuje to, że Trump, który niemal zderza już Stany Zjednoczone z Chinami, kiedy potencjał Chin rośnie tak bardzo, że zbliża się, a w niektórych kwestiach przekracza już potencjał Stanów, że dąży do wojny handlowej tak, celnej tak, czy rzeczywistej, mam wrażenie, że tak i to jak najszybciej. O tym opowiem w jednym z następnych filmów. Ale to jest akceptacja człowieka, który jest skłonny sprzedać Ukrainę, zapomnieć krzywdy bandyckie, gwałty, straszne rzeczy, sprzedać Ukrainę Rosji tylko dlatego, żeby Rosja za bardzo nie pomagała Chinom w konfrontacji ze Stanami. Być może za 100 lat podręczniki historii, politologii będą mówić, no tak, musiał tak zrobić, bo był taki, a nie inny efekt. Ale dzisiaj nie jesteśmy w stanie tego akceptować, będąc humanistami. Zresztą a propos kwestii Ukrainy i czy ona może przegrać tę wojnę i czy Ukraińcy mogą przegrać tę wojnę, dzisiaj właśnie przeprowadziłem rozmowę z moim przyjacielem, zapowiadaną już Serhejem Syniukiem, historykiem, literatem, tłumaczem literatury, także polskiej. I wyemitujemy ją może za 2 dni, kiedy to zmontuję, ale dam na pewno znać. Tymczasem wracamy do sprawy pana kandydata Nawrockiego, który próbuje ugrać cokolwiek, stając obok światowego przywódcy. Z tym swoim sztucznym drewnianym uśmiechem, kciukiem w górę. Teraz ja wygram. Panie, nie wygra pan. Chcę jednak zwrócić uwagę na pewien ważny mechanizm psychologiczny, który ludzie coraz bardziej rozumieją. Przed 50 niemal, no nie, 40 lat Margaret Thatcher zwykła była mawiać: jeśli musisz wszystkim wkoło mówić, że jesteś damą, to nie jesteś.
I dzisiaj ludzie to już rozumieją. Jeżeli ciągle musiałbym chodzić i powtarzać, jestem intelektualistą, pisarzem, dużo wiem, dużo potrafię, no to znaczy, że mam wątpliwości, czy rzeczywiście jestem. Po prostu, jeśli człowiek reprezentuje sobą jakieś wartości, ma tego świadomość, jeśli reprezentuje coś intelektualnie, nie musi się wciąż podpierać protezami w postaci innych autorytetów. W tej dziedzinie, w innej, światowych, znanych, znanych z tego, że są znani, znanych z TikToka. Nie musi wciąż udowadniać, że wielcy ludzie, znani ludzie cię akceptują. No jesteś kimś, to o ciebie mają zabiegać inni, żeby przy twoim ognisku się ogrzać. Bo jeśli nie potrafisz rozpalić własnego ogniska i ciągle grzejesz się przy czyimś, to co sobą reprezentujesz? A jeśli masz świadomość swojej ułomności, nijakości, pustostanu umysłowego, który permanentnie z dnia na dzień reprezentuje Karol Nawrocki, ta intelektualna bida z nędzą, która wyziera z tych wypowiedzi, to pędzisz do ważniaków, żeby sobie z nimi zrobić sweet focie. I tak popędził wielki przegrany drugiej tury, o co wszyscy, mam nadzieję, się postaramy. Tak to widzę. Zbrodnia na szlaku. Dzień dobry. Przeszukując gąszcz audycji, podcastów, zauważyłem, że brak mi materiałów, które łączyłyby obie moje wielkie pasje. Podróże, także dalekie, ekstremalne, dzikie, z nutką dreszczyku, zagrożenia, kryminału, zagadki i niepewności, z nutą kryminalną. A jeśli czegoś nie ma, należy to wykreować. I oto proponuję Zbrodnie na szlaku. Cykl podcastów kryminalnych, których akcja toczyć się będzie poza miastami, na leśnych duktach, krętych górskich ścieżkach, wakacyjnych traktach rowerowych i pieszych, na wakacyjnych jachtach, transoceanicznych wycieczkowcach, podczas wyjazdów, ekspedycji i szkoleń. Bazując na faktach, zbiorę opowieści rozproszone po świecie. Niektóre z nich poznaliście może, słuchając popularnych kanałów podcastowych. Ja jednak wykorzystam swoje literackie umiejętności związane z kreowaniem opowieści fabularnej. Zapraszam na szlak zbrodni i na zbrodnie na szlaku.
Zbrodnia na szlaku.